Siema, ja jestem Grafik Flexi. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić ładny baner na telefonie. Zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem oraz łapki w górę. Życzę miłego oglądania. Więc pierwsze co robimy, wchodzimy w sklep Play, wpisujemy P I S C Art Piscard. Jeżeli nam się pokaże takie coś, instalujecie to, ja już mam to pobrane, więc no, wchodzicie potem. Nie kupujecie, no jeżeli chyba, że chcecie kupić sobie premium, będziecie mogli odblokować inne rzeczy. Jeżeli chcesz zedytować swoje zdjęcie, klikasz w ten plusik i dodajesz, wybierasz jakieś zdjęcie i tam potem możesz edytować. Wpisujemy baner, jeżeli nie masz grafiki, baner YouTube. Jeżeli nie masz grafiki, to wpisujesz właśnie to. Jeżeli chcesz mieć Fortnite, na przykład taką lub taką, klikasz wypróbuj lub remiksuj, ale ja mam grafikę, więc do niej przechodzę. Dobra, więc ja już mam zrobioną grafikę, jak widzicie. Pierwsze, co zaczynamy. Jeżeli chcecie mieć emotki na przykład typu gier czy inne, wchodzicie w nalepki i wpisujecie sobie wybraną naklejkę. W moim typie to jest Fortnite. Po wpisaniu swojej emotki mamy opcję taką. Tutaj, tutaj i tutaj. Takie rzeczy. Ja wybieram to. Potem kolejne. I to obracam. Potem kolejne obracam. I więc na razie to ładnie nie wygląda, ale niedługo, zaraz będzie. Dobra. I więc jak mamy to, możemy sobie dodać jakąś emotkę. Na przykład taką.
Potem wybieracie taką samą. Dobra, ja sobie pomniejszyłem te pioruny. Potem drugą. Macie. Możecie inną sobie wybrać, na przykład to. Klikacie ten znaczek i wybieracie na przykład tą, czyli piłkar. Potem klikamy opcję tekst. Jak wyświetla Wam się klawiatura i takie coś, wpisujecie swój nick. Po wpisaniu tekstu możecie sobie wybrać czcionkę. W moim przypadku jest ta. Wybieracie swój ulubiony kolor lub jakiś inny. Klikacie opcję gradient. Przejeżdżacie pasek na sam dół, klikacie tam, gdzie przejechaliście, to tam jest taka kropka i tam jest taki kolorek. Klikacie w ten kolorek i wybieracie sobie biały kolor. W moim przypadku to jest biały, bo ładnie wygląda. Możecie na przykład dać inny. I tak to się na razie prezentuje. A tak prezentuje się z innym gradientem. No, jeżeli wpisaliście swój nick, możecie jeszcze coś dodać. W moim przypadku to jest przycisk subskrybuj. Subscribe. Wybieracie sobie przycisk subskrybuj lub jakąś inną emotkę. Możecie sobie ją dać tutaj lub gdzie indziej, ale ja zrobię bez tej emotki. I myślę, że poradnik Wam się spodobał. A zaraz pokażę Wam końcowy efekt. A więc tak prezentuje się końcowy efekt. Mam nadzieję, że poradnik Wam się spodobał. No i co? Widzimy się w innych. Nała!